Błogosław nam, święty Janie Pawle II, benedici a noi, San Giovanni Paolo II. I jeszcze przy grobie świętego Jana XXIII. Święty papieżu Janie XXIII, módl się za nami. San Giovanni XXIII, prega per noi. Przy grobie świętego Piotra. Święty Piotrze, módl się za nami. Ty jesteś Piotr, opoka, i na tej opoce zbuduję mój Kościół. O święty apostole, prosimy Cię, abyś nieustannie prowadził nas, abyś nieustannie czuwał nad całym Twoim Kościołem, nad nami. O San Pietro, tu sei Pietro, tu sei una roccia su quale costruisco la mia chiesa. O San Pietro, intercedi per noi.
Przy grobie świętego Piotra zawsze, zawsze mamy odpowiadać na pytanie Jezusowi. To samo, które zadał świętemu Szymonie, synu Jony, czy miłujesz mnie bardziej? Tak, Panie, Ty wiesz wszystko, Ty wiesz, że Cię kocham. Vicino la tomba di San Pietro sempre dobbiamo rispondere alla domanda che Gesù ha fatto a San Pietro. Simone, tu mi ami? Tu sai tutto, tu sai, Signore, che io ti amo.
The medieval Michelangelo square. That's one every square.
Zawsze będziemy podziwiać piękno tego placu, tutaj świętego Piotra, piękno bazyliki. A my dzisiaj dziękujemy raz jeszcze w tym ostatnim dniu pobytu księdza biskupa Adama, pierwszego biskupa Katolickiego Kościoła Narodowego, tutaj również w Watykanie. Wiele ważnych spotkań, wspólnej modlitwy. Polecajmy Bogu naszych pasterzy, polecajmy szczególnie papieża Franciszka, Benedykta XVI, biskupów, kapłanów, aby wciąż mieli odwagę nieść Chrystusa tam, gdzie czasem wielu to się nie podoba. Dzisiaj ostatni dzień wizyty. Dziękujemy Bogu i świętym. Dziękujemy szczególnie świętemu Janowi Pawłowi II. Dziękujemy przede wszystkim Matce Najświętszej za to, że mogliśmy odbyć tę wizytę w tym szczególnym miejscu.
Allora, carissimi, ecco la bellezza di Piazza San Pietro. Ringraziamo Dio e i santi per quella visita. Come sappiamo, era anche vescovo Adam Rosiek, vescovo che ha avuto tanti anche vari incontri in Vaticano, la preghiera insieme. Ecco, questo è molto importante. Preghiamo per i nostri pastori, per i sacerdoti, per i vescovi, che hanno coraggio di portare il Vangelo soprattutto nei luoghi dove tanti non lo fanno più. Affidiamo tutto al Signore. Dziękujemy Ci, Jezu, Matko Najświętsza. Dziękujemy. Grazie Gesù. Grazie Maria.
You know where he is, like I invented a name.